Witajcie, pokażę Wam, jak wygląda dom po pierwszym tygodniu prac. Przede wszystkim były tutaj porządki, porządkowanie tego bałaganu, bo tu nie można było przejść, wszędzie wszystko coś leżało. Widzieliście ten filmik, w sumie to mój pierwszy film tutaj tego gospodarstwa, który rzuciłem. Zrywane tynki, wzmacniane sufity, żeby się nic nie zawaliło, ponieważ tutaj wszystko, że tak powiem, jest zapadające się, a u góry chodziliśmy, pracowaliśmy, zrywaliśmy poddasze, łazienka, tu kolejne pomieszczenie, też już częściowo zrywane tynki, wzmacniane stropy. Ok, teraz Was zapraszam do góry, pokażę Wam, jak wygląda góra. Ok, jesteśmy na górze. No tutaj była konkretna demolka. Wszystko trzeba było zrywać. W ogóle 100 worków zbożowych samej trociny zostało zapakowane. Było to popakowane tutaj w sufitach po 40 cm trociny poupychane. Nie obeszło się bez krwi, bez oczywiście kupa potu, ponieważ był to gorący tydzień. Nieźle grzało. Wełny 25 worków 240-litrowych. Też była wełna poupychana. No i oczywiście jeszcze styropian. Więc pozrywać to wszystko mnóstwo pracy. 3 dni w dwójkę żeśmy tutaj rwali to, a jedna osoba woziła, wynosiła, więc ogrom pracy wykonany. Mówię, była krew, bo po coś tam na kogoś coś spadło, to się zerwał sufit, to coś. Było pot. Jeszcze oczywiście to było wynosić, już nie mieliśmy siły ostatnio, żeby to wynosić, za ciepło było, więc powynosimy to na początku przyszłego tygodnia, więc konkretna demolka. W przyszłym tygodniu się biorę tutaj przede wszystkim za zabezpieczenie dachu, ponieważ jakby przyszły jakieś deszcze, to chcę, żeby to już wszystko ładnie schło, więc trzeba ten dach połatać. No i powzmacniać te belki, te krokwie tutaj, ponieważ no, na ten moment nie będę jeszcze ruszał dachu, nie będę go przekładał w tym roku. Zabezpieczę to przed zimą, a dopiero w przyszłym roku będę robił takie poważniejsze tutaj prace, ponieważ zależy mi na tym, żeby uruchomić jak najszybciej gospodarstwo. Dom nie jest tu mi tak na ten moment jeszcze istotny. Bardziej zależy mi na tym, żeby po prostu pozabezpieczać teraz, a później, że tak powiem, sobie działać, doinwestowywać ten budynek, docieplać po kolei. Ale to będę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Pracy ogrom, tak jak na początku, w pierwszym filmie, ale pracy się nie boję, ciężko tu pracujemy, żeby po prostu to jakoś wyglądało fajnie w przyszłości. Plany są, na rozwój tego gospodarstwa. Ono stało 10 lat puste i wymaga, że tak powiem, teraz tutaj dobrej ręki, przede wszystkim dużo pracy, żeby to wszystko wziąć, doprowadzić do fajnego kształtu. Tak to wygląda, mi się podoba ta przyroda dookoła, ptaszki śpiewają, więc na ekologiczne gospodarstwo uważam, że miejsce jest idealne. Tylko trzeba to wszystko, że tak powiem, dopracować. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.